Uderzenie głowy Rebeki Thorne o marmurową podłogę odbiło się echem przez gotycką bibliotekę Akademii Whitmore jak wystrzał z pistoletu. Krew sączyła się z rany nad jej brwią, tworząc karmazynowe krople, które rozpryskiwały się na nieskazitelnej podłodze. Thomas Blackwood stał nad nią, jego designerskie buty w odległości centymetrów od jej twarzy, kostki białe jak kość, drżące z czymś pierwotnym. 200 uczniów przyciskało się do wysokich regałów, ich telefony uniesione jak pochodnie, uwieczniając każdą sekundę tego, co powinno być kolejną rutynową, upokarzającą sytuacją. Ale Rebecca Thorne, rozłożona na zimnej podłodze z krwią malującą wzory na jej bladej skórze, zrobiła coś, co miało nawiedzać Thomasa Blackwooda przez resztę jego skróconego życia. Uśmiechnęła się. Nie nerwowym uśmiechem pokonanego, ale spokojnym uśmiechem kogoś, kto czekał na ten dokładny moment. Wytarła krew z ust z celową powolnością, podniosła się i wypowiedziała 5 słów, które miały na zawsze zniszczyć dynastię Blackwoodów. Grób twojego dziadka. Sektor 7, Arlington. Przemiana na twarzy Thomasa Blackwooda przeczyła fizyce. Kolor nie odpływa tak szybko z ludzkiej skóry, chyba że serce przestanie pompować, ale jego twarz przeszła od uprawnionej furii do trupio bladej w przestrzeni między uderzeniami serca. Telefon wyśliznął się z jego odrętwiałych palców, uderzając o marmur z dźwiękiem, który zdawał się odbijać echem w wieczność. Biblioteka pogrążyła się w ciszy tak kompletnej, że wszyscy mogli usłyszeć, jak antyczna wieża zegarowa wybija godzinę 23. Każda nuta jak dzwon pogrzebowy dla sekretów, które powinny pozostać pogrzebane. 3 tygodnie wcześniej Rebecca Thorne przeszła przez ciężkie dębowe drzwi Akademii Whitmore, niosąc jedynie skórzaną torbę i przenośną maszynę do pisania, która wyglądała, jakby przetrwała obie wojny światowe. W wieku 24 lat wyglądała niemal jak dziecko ze swoimi platynowymi blond włosami splecionymi w warkocz spadający na plecy, okrągłymi okularami w drucianych oprawkach i vintage'ową granatową sukienką. Jej głos niósł miodowo-powolny akcent wiejskiej Georgii, każde słowo starannie wybrane jak przez kogoś, kto bał się złamać coś delikatnego. Dyrektor Robert Blackwood powitał ją osobiście w swoim biurze, przestrzeni, która śmierdziała starymi pieniędzmi i nowszymi kompromisami. Mahoniowe panele zawierały fotografie 3 pokoleń mężczyzn z rodu Blackwoodów, wszystkich z tą samą ostrą linią szczęki i drapieżnymi oczami. Panno Thorne, powiedział, jego uśmiech wyćwiczony i pusty, jesteśmy zachwyceni, że dołącza pani do naszego wydziału języka angielskiego. Ufam, że rozumie pani, że Whitmore działa na pewnych tradycjach. Cenimy dyskrecję, lojalność i zrozumienie, że niektórzy uczniowie wymagają szczególnej uwagi.
Rebeka skinęła głową, jej palce przesuwały się po krawędzi skrzynki z maszyną do pisania z nieświadomym nawykiem kogoś sprawdzającego broń. Oczywiście, dyrektorze Blackwood, wierzę w utrzymywanie ustalonych systemów. W końcu każda instytucja ma swój własny ekosystem, prawda? Drapieżnicy, ofiary i ci, którzy po prostu obserwują. Coś błysnęło w oczach Roberta Blackwooda na słowo drapieżnicy, ale wyraz twarzy Rebeki pozostał niewinnie miły. Kiedy pisała swoim antycznym, wiecznym piórem, jej oczy katalogowały wszystko. Specjalne wyciszenie, które stłumiłoby krzyki, prywatna winda za regałem, sejf ukryty pod portretem Thomasa Blackwooda seniora w mundurze wojskowym. I co najważniejsze, monitor bezpieczeństwa pokazujący podgląd z kamer z każdego kąta szkoły, oprócz pewnych martwych punktów w historycznym skrzydle biblioteki. Zauważam, że przyniosła pani maszynę do pisania, zaobserwował dyrektor Blackwood. Zapewniamy wszystkich naszych nauczycieli najnowszą technologią. Cyfrowe ślady trwają wiecznie, odpowiedziała cicho Reb. Jeca. Atrament blaknie z sekretami. Uważam, że jest coś uczciwego w klawiszach, które uderzają w papier, pozostawiając ślady, których nie można usunąć naciśnięciem przycisku. Każde uderzenie klawisza to zobowiązanie, nie sądzi pan? Uśmiech dyrektora nieznacznie się zacisnął. Jak filozoficzne. Cóż, stwierdzi pani, że nasi uczniowie preferują nowoczesne metody, szczególnie mój syn Thomas. Jest w pani trzeciej klasie AP literatury. Gwiazda sportu, lista honorowa, już przyjęty na wczesne przyjęcie do Princeton. Jestem pewien, że uzna go pani za wzorowego. Palce Rebeki zatrzymały się na jej dokumentach na dokładnie jedno uderzenie serca. Jestem pewna, że każdy ojciec widzi doskonałość w swoim synu. Chociaż zawsze uważałam, że prawdziwa doskonałość nie potrzebuje przedstawienia, ogłasza się sama. Thomas Blackwood zrobił swoje wejście do trzeciej klasy AP literatury Rebeki dokładnie 10 minut po dzwonku. 188 centymetrów starannie kultywowanej arogancji przeszedł przez drzwi, jakby był właścicielem nie tylko klasy, ale powietrza, którym wszyscy inni oddychali. Za nim ciągnęły się jego zwykłe satelity: Harrison Fitzgerald, Brendan Ashford i Dominic Cross. Klasa wstrzymała oddech. Widzieli to przedstawienie wcześniej z trzema poprzednimi nauczycielami angielskiego, którzy wytrzymali mniej niż semestr każdy. Rebeka kontynuowała pisanie na tablicy, jej kursywa płynęła jak woda. Zdanie, które wybrała do dyskusji, brzmiało: Prawda was wyzwoli, ale najpierw zniszczy wszystko, co zbudowaliście na kłamstwach. Interesujący wybór, oznajmił Thomas do klasy. Chociaż twierdziłbym, że prawda jest subiektywna. To, co jest prawdą dla jednej osoby, może być fantazją dla innej, szczególnie gdy jedna osoba ma władzę, a druga nie.
Kreda w ręce Rebekki nigdy się nie zatrzymała. Dokończyła zdanie, odłożyła kredę z celową precyzją i odwróciła się do niego z uśmiechem, który pasował do nauczycielki przedszkola. Interesująca perspektywa, panie Blackwood. Być może chciałby pan poprowadzić naszą dyskusję o naturze prawdy w literaturze, chociaż wymagałoby to przeczytania lektury, prawda? Kilku uczniów cicho wzdrygnęło się. Nikt nie rzucał wyzwania Thomasowi Blackwoodowi. Szczęka Thomasa napięła się, ale jego uśmiech pozostał. Nie muszę czytać martwych pisarzy, żeby rozumieć władzę, panno Thorne. Niektórzy z nas uczą się z życiowego doświadczenia. Doświadczenie? Rebeka powtórzyła to słowo, jakby kosztowała coś niezwykłego. Tak. Przypuszczam, że dziedziczenie doświadczenia po rodzinie mogłoby wydawać się osobistym osiągnięciem, jak dziedziczenie zegarka i twierdzenie, że rozumie się czas. Klasa ucichła. Rebeka już odwróciła się z powrotem do tablicy, dodając kolejny cytat. Grzechy ojców będą nawiedzane na synów aż do trzeciego i czwartego pokolenia. Biblijne, zauważył Thomas. Jego głos niósł ostrość. Jak urocze. Rebeka podeszła do swojej maszyny do pisania, przejechała palcami po klawiszach i spojrzała bezpośrednio na Thomasa. Nietzsche powiedział też, kto walczy z potworami, powinien uważać, żeby w tym procesie sam nie stał się potworem, ale być może ta mądrość przychodzi za późno dla niektórych rodów. Słowo rody zawisło w powietrzu jak oskarżenie. Thomas wstał gwałtownie. Sugeruje pani coś o mojej rodzinie, panno Thorne? Nic nie sugeruję, odpowiedziała łagodnie Rebeka. Po prostu obserwuję, że wzorce powtarzają się przez pokolenia, chyba że ktoś zdecyduje je złamać. Ale łamanie wzorców wymaga przyznania, że istnieją, a przyznanie wymaga prawdy, co prowadzi nas z powrotem do naszej pierwotnej dyskusji. Po lekcji Thomas przewrócił kubek kawy Rebeki, posyłając ciemny płyn rozlewający się po jej biurku. Ups, niezgrabne palce. Chyba będą musieli to przepisać. Rebeka spojrzała na rozlewającą się plamę, potem na Thomasa. Interesujące. Pana pismo odręczne zafascynowałoby grafologów. Co? Thomas zmarszczył brwi. Nic ważnego, myślałam tylko o wzorcach. Sposób, w jaki ktoś trzyma pióro, ujawnia jego psychologię, punkty nacisku, kąt ataku, gwałtowność lub delikatność ich pociągnięć. Pana podpis sugeruje kogoś, kto bardzo stara się zostawić trwały ślad, albo być może próbuje napisać coś ponad czymś innym. Psychoanalizuje mnie pani na podstawie pisma odręcznego? Nie, powiedziała Rebeka, sprzątając rozlewisko z metodyczną precyzją. Jestem kimś, kto zwraca uwagę na szczegóły, jak to, że zawsze niszczy pan rzeczy płynami. Jest w tym coś niemal rytualnego. Pana dziadek miał podobne nawyki, prawda? Chociaż jego metody były bardziej trwałe. Kolor odpłynął z twarzy Thomasa. Skąd pani, co pani wie o moim dziadku?
Tylko to, co jest w rejestrach publicznych. Odznaczony medalem honoru, pochowany z pełnymi honorami wojskowymi w Arlington Sektor 7, o ile dobrze pamiętam, chociaż rejestry publiczne mogą być tak niekompletne. Mówią nam, co się stało, ale rzadko dlaczego. Pokazują nam medale, ale nie metody. Thomas cofnął się od jej biurka. Niech pani trzyma się z dala od historii mojej rodziny. Historia, zamyśliła się Rebeka, ma sposób na odmawianie pozostania pogrzebaną, szczególnie gdy została przykryta kłamstwami zamiast ziemią. Tej nocy Rebeka pozostała w bibliotece do 23. Dźwięk jej pisania odbijał się echem przez puste stosy. Ale Rebeka nie pisała planów lekcji. Strony zawierały coś o wiele bardziej niebezpiecznego. Nazwiska, daty i szyfr, który nie znaczyłby nic dla nikogo obserwującego. 7, 15, 23, 5, 18, potem 2, 12, 15, 15, 4. Każda sekwencja liczb starannie wystukana, tworząc duplikaty zapisów, których nie można było zhakować ani usunąć. Mackenzie Walsh, główna bibliotekarka, zauważyła rytmiczne pisanie i podeszła cicho. Pracuje pani do późna w pierwszy tydzień? Chociaż nie jestem pewna, czy rozpoznaję format, którego pani używa. Palce Rebeki nigdy się nie zatrzymały. To bardzo stary system, przedcyfrowy, z czasów, gdy sekrety musiały być przechowywane w kodzie, ponieważ nie było szyfrowania oprócz ludzkiej pomysłowości. Szyfr, ale wzorzec nie pasuje do żadnego klasycznego szyfru, który znam. Rebeka w końcu przestała pisać. Niektóre szyfry nie są przeznaczone do ukrywania informacji. Są przeznaczone do ich zachowywania, do zapewnienia, że nawet jeśli posłaniec zostanie uciszony, wiadomość przetrwa. Moja matka nauczyła mnie tego. Nauczyła się go od kogoś, kto nauczył się w najtrudszy możliwy sposób, że niektóre sekrety są warte śmierci, a inne warte zabijania dla nich. Następnego ranka przyszła dla Rebeki paczka. 7 mosiężnych łusek leżało w aksamicie, wystarczająco stare, żeby być antykami, każda z pojedynczą literą W I T N E S S. Podniosła jedną łuskę, trzymając ją w świetle. Mosiądz był splamiały od wieku, ale grawerowanie było głębokie i wyraźne. To były z nabojów M1 Garand, standardowe wyposażenie dla sił amerykańskich w Korei. Drzwi klasy otworzyły się bez pukania. Thomas Blackwood wszedł ze swoją zwykłą arogancją przywróconą, chociaż coś błysnęło w jego oczach, gdy zobaczył pudełko. Prywatna dostawa? Tajemnicze paczki przychodzące do szkoły mogą być niepokojące. Być może ochrona powinna zostać powiadomiona.
Rebeka ostrożnie umieściła łuskę z powrotem w pudełku. Tylko niektóre antyczne materiały do projektu literatury historycznej. Wierzę w nauczanie z autentycznymi materiałami. To są z czasów wojny koreańskiej. Niesamowite, jakie historie może opowiedzieć stary metal, jeśli wie się, jak słuchać. Wojna koreańska, powtórzył Thomas, kolor odpływający z jego twarzy. To starożytna historia. 1950 do 1953. Nie tak starożytna. Pana dziadek służył, prawda? Sierżant sztabowy Michael Blackwood, prawdziwy bohater wojenny zgodnie z oficjalnymi rejestrami. Harrison Fitzgerald poruszył się niekomfortowo. Dlaczego jest pani tak zainteresowana historią rodziny Thomasa? Rebeka uśmiechnęła się tym uśmiechem nauczycielki przedszkola. Jestem zainteresowana całą historią, szczególnie częściami, które ludzie próbują pogrzebać. Czy wiedział pan, że wojsko przechowuje niezwykle szczegółowe rejestry? Każdy wystrzelony pocisk, każda zgłoszona ofiara, każdy przyznany medal. A czasami, gdy porównuje się te rejestry między sobą, znajduje się fascynujące rozbieżności. Wyciągnęła kartkę papieru, postarzaną i żółtą. To była fotokopia formularza wojskowego, w większości ocenzurowana czarnymi paskami, ale pewne słowa były widoczne. Incydent bratobójczy, 6 świadków, śledztwo zakończone. Thomas rzucił się do przodu, próbując chwycić papier, ale Rebeka cofnęła go. To jest własność prywatna. Właściwie to jest publiczny rejestr, dostępny dla każdego, kto wie, gdzie szukać i jakie pytania zadawać. Chociaż pomaga, gdy twoja matka spędziła 17 lat zbierając dowody przed śmiercią. Twoja matka, powiedziała po prostu Rebeka. Catherine Walsh. Nie znałbyś tego nazwiska. Była bardzo dobra w byciu niewidzialną. Aż do momentu, gdy nie była, a potem była martwa. Rak, oficjalnie, chociaż to niesamowite, jak wielu świadków aktywności pana dziadka rozwinęło agresywne nowotwory. Prawie jakby zostali narażeni na coś toksycznego. Jest pani szalona, Brendan Ashford wystąpił do przodu. Stawia pani deckie oskarżenia o coś, co wydarzyło się 70 lat temu. 71 lat i nie stawiam oskarżeń. Obserwuję wzorce jak to, że każdy świadek tego, co naprawdę wydarzyło się w sektorze 7, skończył martwy w ciągu 20 lat. Wszyscy oprócz jednego, tego, który był wystarczająco mądry, żeby ukryć swoją tożsamość, zmienić nazwisko i spędzić dekady zbierając dowody. Moja matka była świadkiem numer 7. Umarła 5 lat temu, ale nie zanim opowiedziała mi wszystko i co ważniejsze, nie zanim nauczyła mnie, jak skończyć to, co zaczęła.
Telefon Thomasa zabrzęczał. SMS był od jego ojca. Przyjdź do mojego biura natychmiast. Przyprowadź swoich przyjaciół. Nie mów nikomu. Tata dzwoni? Spytała łagodnie Rebeka. Wyobrażam sobie, że właśnie otrzymał jakąś interesującą pocztę. Czy wiedział pan, że Pentagon przechowuje kopię całej korespondencji związanej z tuszowaniem, a czasami, jeśli ktoś złoży odpowiednie wnioski FOIA z odpowiednimi szczegółowymi informacjami, te dokumenty muszą zostać udostępnione, nawet jeśli dowodzą, że Medal Honoru został przyznany, żeby zatuszować morderstwo 6 amerykańskich żołnierzy, którzy byli świadkami zbrodni wojennych. W ciągu następnych dni zachowanie Thomasa przeszło z agresywnego na erratyczne. Pojawiał się na lekcjach Rebekki, ale siedział w ponurym milczeniu, jego oczy śledziły każdy jej ruch. Rebeka kontynuowała nauczanie, jakby nic się nie zmieniło, chociaż zauważyła czarną limuzynę, która teraz śledziła ją do domu każdego wieczoru. Eskalacja nastąpiła w czwartek wieczorem. Rebeka została późno ponownie, pisząc w bibliotece, gdy pojawiło się trzech mężczyzn w uniformach konserwatorskich. Ich ruchy były zbyt skoordynowane jak na woźnych, ich oczy zbyt bystre jak na pracowników na płacy minimalnej. Panno Thorne, powiedział lider, musi pani pójść z nami. Było zajście związane z bezpieczeństwem. Palce Rebeki nigdy nie opuściły klawiszy maszyny do pisania. Jak interesujące. Zajście związane z bezpieczeństwem, które wymaga trzech pracowników konserwatorskich, którzy nigdy tu wcześniej nie pracowali przed dzisiejszym wieczorem. Nacisnęła klawisz Return, dzwonek zadzwonił w ciszy. Powiedzcie temu, kto was przysłał, że córka Catherine Walsh nie straszy się łatwo. Także wasza kabura na ramieniu jest widoczna. Pracownicy konserwatorski rzadko potrzebują Glocka 19 do naprawiania przeciekających rur. Światła zgasły. Kompletna ciemność pochłonęła bibliotekę. W ciemności Rebeka poruszała się z wyćwiczoną precyzją, pamięć mięśniowa z lat treningu prowadziła ją między regałami. Zanim oświetlenie awaryjne zamigotało, Rebeka zniknęła, zostawiając tylko swoją maszynę do pisania z dwoma słowami wystukanymi w środku. Jeszcze nie. Następnego ranka Rebeka przybyła i nalazła swoją klasę zdewastowaną, każda powierzchnia pokryta czerwoną farbą w sprayu. Dyrektor Blackwood stał w drzwiach z fałszywą troską. Panno Thorne, jestem zszokowany tym wandalizmem. Nie ma potrzeby prowadzenia śledztwa, powiedziała spokojnie Rebeka. Sherwin Williams Premium Exterior, kupiona wczoraj o 16:17 w Hartley's Hardware na Mason Street. Zapłacone kartą kredytową należącą do Thomasa Blackwooda. Nie jest bardzo dobry w zacieraniu śladów. Musi nie odziedziczyć talentu dziadka do ukrywania dowodów. Twarz Roberta Blackwooda pociemniała. To poważne oskarżenie.
To nie jest oskarżenie, to jest fakt. Tak jak fakt, że sprzeniewierzał pan środki federalne szkoły. Tak jak fakt, że pana ojciec nie umarł jako bohater w Korei, ale zamordował 6 współżołnierzy, którzy byli świadkami jego egzekucji jeńców dla sportu. Tak jak fakt, że ktoś zabija potomków tych świadków przez ostatnie 20 lat, a Thomas prawdopodobnie jest następny na liście. Tego popołudnia Thomas poszedł za nią do biblioteki. Pojawił się w drzwiach 20 minut później, jego twarz blada i napięta. Mój ojciec mówi, że pani kłamie. Pana ojciec wie, że mówię prawdę, dlatego się boi. Dlatego w jego biurze jest walizka wypakowana gotówką i fałszywymi paszportami. Wyciągnęła fotografie pokazujące 7 żołnierzy w Korei, zima 1952. To pana dziadek, pozostałych 6 to świadkowie. Szeregowy James Holman, zastrzelony w plecy podczas nocnego patrolu. Kapral Anthony Reed, wypadek jeepem na czystej drodze. Sierżant Bruno Kowalski, wypadek treningowy z ostrą amunicją. Szeregowy David Chen spadł z wieży strażniczej w biały dzień. Kapral Martin Hughes, zatrucie pokarmowe, które zabiło tylko jego z 200 mężczyzn. I szeregowy pierwszej klasy William Walsh, dziadek mojej matki, który zginął w podejrzanym pożarze domu w 1976, zostawiając moją matkę sierotą w wieku 9 lat. Nawet jeśli to prawda, to było 70 lat temu. To nie ma nic wspólnego ze mną. 3 tygodnie temu pana kuzyn Matthew w Bostonie spadł ze swojego balkonu apartamentu. Samobójstwo, według policji. 2 miesiące temu pana wujek Richard w Seattle zginął w wypadku samochodowym. 6 miesięcy temu brat pana ojca w Miami utonął w swoim basenie, mimo że był pływakiem wyczynowym. Ktoś zabija mężczyzn z rodu Blackwoodów, Thomas, a pan jest ostatni z pana pokolenia. Kto to robi? Jeszcze nie wiem, ale są profesjonalni, cierpliwi i metodyczni. Moja matka odkryła wzorzec tuż przed diagnozą raka. Spędziła swoje ostatnie 5 lat zbierając dowody, przygotowując mnie, upewniając się, że ktoś będzie znał prawdę. Dlaczego mi pani to mówi? Ponieważ ma pan 18 lat i jest pan głupi, niezły. Ponieważ ktoś musi przerwać cykl przemocy, który rozpoczął pana dziadek. Także dlatego, że potrzebuje przynęty. Ktokolwiek poluje na pana rodzinę, w końcu przyjdzie po pana. Kiedy to zrobi, będę obserwować. Tej nocy Thomas przybył do biblioteki o 22:00, jak poinstruowała Rebeka. Rozmawiałem z moim ojcem, przyznał się do części. Mój dziadek był potworem, zabił tych ludzi, ponieważ zobaczyli, jak egzekutuje koreańskich jeńców dla sportu.
Zanim Rebeka mogła odpowiedzieć, światła zgasły. Tym razem wiedziała, że to nie był problem z zasilaniem. Czerwone kropki laserowe pojawiły się w ciemności, tańcząc po ścianach jak śmiertelne świetliki. Głos z akcentem i zimny odbił się echem przez bibliotekę. Świadek 8 zlokalizowany. Dziedzic Blackwooda to bonus. Protokół Artemis autoryzowany. Rebeka poruszała się w ciemności, jej ręka znajdując ceramiczny nóż za fałszywym grzbietem książki. Artemis, zawołała. Zastanawiałam się, kiedy się pokażecie. 20 lat mokrej roboty, a dopiero teraz stajecie się na tyle niechlujni, żeby zostać zauważonymi. Córka Catherine Walsh, powinniśmy byli zabić cię lata temu. Albo może sprowadziłam was dokładnie tam, gdzie chciałam. Czy myśleliście, że nie wiem o Artemis, Pentagon, Black Ops, sprzątanie zakłopotań z zimnej wojny, eliminowanie każdego, kto mógłby zawstydzić kompleks militarno-przemysłowy? Moja matka spędziła 17 lat mapując wasze operacje. Pierwszy napastnik przyszedł szybko i profesjonalnie, ale Rebeka spędziła całe życie przygotowując się na ten moment. Ceramiczny nóż znalazł szczelinę w jego taktycznej kamizelce. Drugi przyszedł od tyłu, ale usłyszała jego oddech, obróciła się i pozwoliła jego pędowi wnieść go w regał, który przewrócił się z trzaskiem. Thomas obserwował spod stołu, jak Rebeka stała się czymś całkowicie innym od łagodnej nauczycielki. Poruszała się jak woda przez ciemność, każdy ruch ekonomiczny, zabójczy, precyzyjny. Ale było ich zbyt wielu, w końcu liczba przeważyłaby umiejętności. Potem światła eksplodowały z powrotem, oślepiająco jasne. FBI, FBI! Agenci wpłynęli do biblioteki z bronią wyciągniętą. Operatorzy Artemis zastygali, złapani między ich celem a agentami federalnymi. Czy naprawdę myśleliście, że przyszłam tu sama? Spytała Rebeka głównego operatora. Że wszedłbym w pułapkę bez wsparcia? Transmitowałam wszystko do FBI przez 3 tygodnie. Moja maszyna do pisania nie tylko pisze, transmituje też. Stara technologia ukrywająca nowe możliwości. Gdy FBI prowadziło operatorów w kajdankach, Thomas stał nad powalonym przywódcą. To za mojego kuzyna Matthew i mojego wujka Richarda i wszystkich innych, których zabiliście, ponieważ mój dziadek był potworem. Nie jest pani naprawdę nauczycielką, prawda? Spytał Thomas. Nie, nie jestem też z FBI. Jestem czymś bardziej skomplikowanym, strażniczką sekretów, ochroniarką świadków, kimś, kto zapewnia, że prawda przetrwa nawet gdy świadkowie nie. Dyrektor Robert Blackwood został aresztowany następnego ranka, wyprowadzony ze swojego biura w kajdankach, podczas gdy ekipy informacyjne uwieczniały każdy moment. Historia eksplodowała w nagłówkach, ale Rebecca Thorne już zniknęła, jakby nigdy nie istniała. Jedynym śladem była wystukana strona zostawiona na biurku Thomasa.
Twoja ochrona kończy się, gdy zaczynają się twoje wybory. Wybieraj mądrze. Thomas stał w pustej klasie, gdy zauważył coś jeszcze. Fotografię Polaroid się, zrobioną spoza szkoły. Na odwrocie nieznajomym pismem. Świadek 9 zidentyfikowany. Ochrona zakończona. Corvus. Podniósł wzrok i zobaczył nowego ucznia w drzwiach. Wysokiego, chudego, z czarnymi włosami i oczami tak ciemnymi, że zdawały się pochłaniać światło. Chłopak uśmiechnął się, a Thomas poczuł, jak jego krew zamienia się w lodowatą wodę. Jestem Salwator, powiedział chłopak, jego akcent niemożliwy do określenia. Salwator Corvus. Wierzę, że będziemy bardzo dobrymi przyjaciółmi, Thomas. W końcu mamy tak wiele wspólnego. Dziadkowie z sekretami, rodzinne dziedzictwo pisane krwią i ktoś tam na zewnątrz, kto chce nas obu martwych. Podszedł do starej maszyny do pisania Rebeki i przejechał palcami po klawiszach. Bez naciśnięcia niczego maszyna zaczęła pisać sama. N, I, G, D, I, V, I, C, E, J. Thomas wybiegł z pokoju, ale słyszał śmiech Salwatora podążający za nim korytarzem, odbijający się od ścian jak krakanie kruków. Gdy noc opadła nad Akademią Whitmore, spisek trwający 7 dekad został ujawniony, ale coś starszego i mroczniejszego zajęło jego miejsce. Thomas Blackwood miał wkrótce odkryć, że niektóre rodzinne sekrety lepiej pozostawić pogrzebane, a niektórzy ochroniarze są bardziej niebezpieczni niż zagrożenia, przed którymi chronią. Maszyna do pisania w pustej klasie kontynuowała swoje fantomowe pisanie głęboko w noc, wysuwając nazwiska martwych i tych, którzy mieli wkrótce umrzeć. Podczas gdy gdzieś w ciemności Rebecca Thorne jechała ku swojemu następnemu zadaniu, swojej następnej tożsamości, swojemu następnemu sekretowi do ujawnienia lub pogrzebania. Wojna między prawdą a kłamstwami nigdy się nie kończy. Po prostu znajduje nowe pola bitwy i nowych żołnierzy do poświęcenia.